Cześć kochani, witajcie na kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj, dwudziestego czwartego września, mam urodziny. A dokładniej dzisiaj, kiedy to widzicie, ponieważ ja nagrywam w ciągu tygodnia troszkę wcześniej, ponieważ jak widzicie, udało mi się znaleźć świąteczne odliczanie. Mam dwie sztuki z numerkiem jeden i z numerkiem sześć. No i nie mogłam się doczekać, nie mogłam doczekać do soboty, szczególnie, że w sobotę mamy taką uroczystość, że i tak bym pewnie nie miała czasu tego nagrać i dodać, także nagrywam wcześniej i poszukam sobie tak tematycznie prezencików na urodziny w dwóch zdrapkach. Trzymajcie kciuki, żeby coś wpadło, żeby w ten dzień lotto nie było dla mnie niemiłe. I zaczniemy po prostu od jedynki. Byłam w szoku, że udało mi się dostać tą zdrapkę. Jak ją zobaczyłam, to mi się oczy zaświeciły, no i, no i kupiłam. Także szukamy. W pierwszym okienku mamy aniołka, w drugim stroik, w trzecim choinkę, szyszki, łyżwę. Powiem Wam, że jak nic nie wpadnie, to tam było jeszcze kilka tych zdrapek w tym sklepie, w którym byłam, dlatego jak nic nie wpadnie, to chyba jeszcze tam przy jakiejś okazji skoczę, żeby się odegrać, jeśli jeszcze będą. Trzynaste okienko kominek, czternaste świeca, piętnaste bałwanek, pod szesnastką skarpety, pod siedemnastką prezent. Wow, dostanę prezencik od Lotto na urodziny. Super! W jedynce wpadła wygrana. Mam nadzieję, że większa niż zwrot. To będę zadowolona. dwadzieścia dwa czapka, dwadzieścia trzy kożuch i dwadzieścia cztery Skrzat. Dobra. I sprawdzamy. No zwrot. Zwrot od lotto. Tak myślałam, bo już mi się tutaj M zobaczyło. Widziałam na innych kanałach, że M to zwrot. Dobra. Jest w jedynce prezencik. Także nie ma zera, chociaż tyle. Sprawdzamy szóstkę. Trzymajcie kciuki, bo fajnie by było, gdyby obie były wygrane. Czemu nie? Trójka kożuch, czwórka sanie, piątka kula, szóstka świeca, siódemka sople, ósemka dzwonek, dziewiątka choinka, dziesiątka bałwanek, jedenaście czapka, dwunasce skrzat, trzynastce gwiazda, trąbka, rękawica, lizak, szyszki, aniołek, renifer, stroik, no i ostatnie cztery szanse, piernik, kartka, kominek i, i skarpeta za milion. No to szóstka już nic nie dała. Obstawiałabym odwrotnie, że prędzej jedynka mi coś da. Znaczy szóstka właśnie niż jedynka. Ale jedynka wygrała. dwadzieścia pięć złotych. Także, no dobra, coś jest. Myślałam, że lotto mi da zarobić w odcinku urodzinowym, a i tak zabrało połowę. No ale ważne, że jest wygrana. Dziękuję kochani, że wpadliście. Życzę Wam miłego weekendu. No i zapraszam na kolejne odcinki i do subskrybowania kanału, bo na pięćset subskrypcji rywalizacja siódemki i trzynastki połączona z konkursem. Także zapraszam kochani. Pa, pa!